Przyjdzie on czy nie?
O kogo pytasz? Siema!
O niego!
Cześć Łukasz. W końcu jestem.
Cześć.
Pierwszy film z tej serii, jak już widzicie pewnie po tytule, o co w niej będzie chodzić. Tak, przyjechałem do zmaslo, jakie ma serwery i jaką ma szaferak.
A ja pomyślałem, że Grześka bezczelnie wykorzystam, bo jest gigaszefem, jeśli chodzi o serwery, więc zrobimy jeszcze przy okazji upgrade mojego serwera.
Tak wiecie, dwie pieczenie na jednym ogniu. To co, lecimy dalej.
Serwer jest tam, tylko proszę się nie śmiać, bo jest koło tego, koło zlewu. <laughs>
Ej, ale możesz sobie chłodzenie wodne zrobić, tak?
Ale ludzie się śmieją z tego zlewu. Ej, słuchajcie, jakbym naprawdę miał gdzie to postawić indziej, w innym kącie, to bym naprawdę to zrobił. Ale co to przeszkadza, no? Jak mi wężyk strzeli, a to by stało w tym samym pokoju, to i tak mi zaleje serwer i tak, więc co za różnica.
Awaryjna skrętka?
A w sumie wiesz co, nie, bo ostatnio przepinałem na dłuższą i zapomniałem <laughs> wyciągnąć. Ja wiedziałem, że ty przyjedziesz, więc pomyślałem, że wiesz, że jak już jesteś, to, to że mi wiesz, ten, o jak mi ładnie zwinął, dziękuję, możesz, dzięki.
Jeszcze trytka by się przydała.
O, dzięki.
Nie wiem, odruchowo, sorry.
Ja, ja mam rzepy, wiesz?
W ogóle widzę klawiatura, fajnie, monitorek, czyli rozumiem, że szybko się wpinasz w serwer, jaki potrzebujesz.
Y, tak, teoretycznie powinienem się tam do K V M-ki, która jest w środku, wpinać, ale ona tak działa czasami.
Masz K V M-a?
No to takie to małe.
Zazdroszczę tej ciszy, nie? <laughs> Mój jeden serwer jest głośniejszy niż to całe.
A, a ludzie mówią, że jak serwer to ma być głośny, a ja jestem jak, a ma być cicho. Tak zoptymalizowałem hałas w serwerowni, że najgłośniejszym elementem jest Raspberry Pi, które ma mały wentylatorek.
Chociaż i tak u mnie najgorzej to zawsze jest półka dyskowa teraz, nie? Bo to jest tak głośne, że to słychać u góry.
J-Bod.
Tak, ale nie takie jak u Linus Tech Tips jeszcze, ale zobaczymy. Oh, this is ludicrously loud!
Dojdziesz i do tego, ja, ja to czuję.
Będzie upgrade.
Tak na szybkości omówię. Tu jest switch Netgeara, wymieniłem go na taki pasywny. Jest głupi, bo niezarządzalny, ale spoko. Patch panel, tu jest K V M-ka do przełączania źródeł z serwerów. Raspberry Pi jest tutaj wciśnięte takie na półeczce. Serwer, który mam, <laughs> którego nie używam, bo w idlu bierze trzysta watów, więc się nie opłaca. To jest serwer, na którym ostatnio eksperymentuję sobie z Proxmoxem. To jest serwer plików na TrueNASie, który dzisiaj z Grześkiem będziemy upgrade'ować. I to jest U P S-ik od Eatona, który szczerze mówiąc uratował mi już tak z pięć razy tyłek.
Jak pewnie wiecie, już, jakby, już jakiś czas temu też zapowiadałem, że taką serię chcę zrobić. Pamiętajcie o tym, w tej serii nie chodzi mi o to, że mam pokazywać jakieś nie wiadomo jak wielkie i dobre rzeczy. U zmaslo akurat jestem tylko i wyłącznie dlatego, że udało nam się zgadać na I M ie.
Powiedziałem, że mogę pokazać, coś poopowiadać. Też nie, żebym się miał czymś sam nie wiadomo o czym chwalić, bo to też, wiecie, nie są jakieś super serwery, ale stwierdziłem, że skoro już mam i w sumie pierwszy raz serwer miałem, to był jakiś dwa tysiące jedenasty rok.
Też nie o to chodzi.
Zabawne, pierwszy serwer jaki miałem, słuchajcie, był na FreeBSD, nie na Linuxie. <laughs> To jest taka ciekawostka.
Ojej.
W sumie ludzie kojarzą mnie, że tam dużo jakichś rzeczy z Linuxem pokazywałem, a zaczynałem od FreeBSD, nie? No, to ciekawostka.
Dobra, szafę jakby widzieliście u już samego Łukasza już na jakiś... Czekaj, kiedy ten film wrzucałeś? Z rok temu? O tej szafie?
No, trochę się pozmieniało.
No, jak wrzucałeś ten film, nie byłeś za bardzo, y, jak się wpina te y, specjalne Nacy do szyn w szafie.
Tak, zgadza się.
Zmieniłeś to czy nie?
Zmieniłem, Grzesiek widział.
Potwierdzam, zmienił to, ale musiałem od tego zacząć, sorry.
Tak, słuchajcie, wiecie, to jest taka bardzo podstawowa rzecz, ale tak prawdę mówiąc, kurde, ja czytałem dużo o tych szafach i nikt nie pokazywał, że ej, bo wiecie co, to się montuje w ten sposób. Inna jest sprawa taka, że mogłem o tym pomyśleć, tak na chłopski rozum.
Ale zmienił i jest ok. Dobra, były jakieś większe zmiany? Wiem o Switchu, który zmieniłeś, bo był za głośny. O dziwo.
Tak. Tak, słuchajcie, zmieniłem Switcha y, też na Netgeara, wygląda praktycznie tak samo, tylko jest pasywny i no, trochę głupszy, bo nie ma na przykład tego stakowania, ale na moje potrzeby to i tak jest wystarczające.
Jeszcze coś zmieniałeś? Poza tym serwerem z dzisiaj i tym Switchem?
Aha, no tak, słuchajcie, dołożyłem sobie jeszcze taki roboczy serwer pod Proxmoxa, bo Grzesiek tu mówił zawsze, no Proxmox, Proxmox. Jak się naoglądałem tych jego filmów, mówię, dobra, sobie potestuję, zobaczę, co to warte. No i mi się spodobało, w sumie tak kliknęło mi w końcu w głowie, po co ta wirtualizacja, po co te kontenery. Ja wszystko konteneryzowałem zawsze w Dockerze sobie, ale w sumie jak mam natywne kontenery w Proxmoxie, no plus te fajne backupy, które można zrobić, tak mówię, o no dobra, fajnie, podoba, podoba. On w ogóle jest na procesorze i pięć dziewięć tysięcy sześćset K i na płycie jakiejś w ogóle gigabasicowej pod ten socket, bo jest jakaś, która mi została z bitwy, ona jest w ogóle I T X-owa, ale to mówię, słuchajcie, to jest, to jest poligon doświadczalny, to, to nie jest produkcyjne. Ja, wiecie, na razie się uczę tego Proxmoxa, jak już stwierdzę, że jest git, robię na proda, to sobie kupię jakiegoś nuka albo innego małego i tam się to zrobi. Na razie się uczę.
Czyli dałeś się przekonać do Proxmoxa?
Tak, zmanipulowaliśmy mnie, ja nie chciałem.
<laughs> Jakieś plany na upgrade'y w przyszłości?
No ta sieć dwa i pół giga, nie? Co najmniej, no bo to tak, powiem wam, mam teraz gigabit i tak zrobiliśmy upgrade serwera i tak widzę już, że to tak w sumie mogłoby być szybsze te transfery i to jest takie, wiecie, niekończąca się pętla upgrade'ów, <laughs> tak? Zrobicie upgrade jednego, to trzeba zrobić coś drugiego. Zawsze gdzieś jest wąskie gardło, niestety.
Dobrze, jak wykorzystujesz całą szafę, jeżeli chodzi o twój kanał na YouTube? O ile w ogóle wykorzystujesz?
No właściwie to wykorzystuję, no bo mamy ten serwer nasowy, na którym trzymamy pliki i docelowo teraz po upgrade'zie, który zrobiliśmy z Grześkiem, będziemy próbowali bezpośrednio z niego montować z dysków S S D-ków, więc tak się przydaje i jakby polecam każdemu, żeby sobie nasa ogarnął, zwłaszcza jak się ma dużo plików i to się chomikuje. No i druga rzecz teraz, jak na przykład jest moja stronka, no to strona jest moja hostowana, która jest w sumie z kanałem połączona, a tak poza YouTube'owo to wykorzystuję na przykład do hostowania oczywiście jakiegoś TeamSpeaka, serwera Minecraft. To jest ten moment, kiedy mówię, że kiedyś miałem serwer z Minecrafta, na którym grało regularnie osiemdziesiąt osób.
Tym... O, do tego nie wiedziałem.
I fun fact, to działało na Pentium cztery, który był jednordzeniowy i było zdecydowanie za mało ramu. I jak już dobiliśmy do tych osiemdziesięciu osób, to były takie lagi i na domiar złego potem padł nam dysk i cały, cała mapka się straciła.
Ajaj, smutny koniec, bo nie było kopii.
O, tak. Jeszcze mam w sumie z serwerów, którego tutaj nie ma, to jeszcze mam w domu, znaczy w mieszkaniu mam NASa takiego od TerraMaster. To nie są jakieś giga popularne NASy, są spoko, bo to działa na Celeronie, jest X osiemdziesiąt sześć, ale na przykład ostatnio jak upgrade'owałem system z czwórki na piątkę, który był takim dużym upgrade'em, że trzeba było jakby na świeżo system zainstalować, to było takie, że no wiesz, jak zrobisz ten upgrade, to może nie stracisz dane, a może stracisz dane. I miałem takie, po to miałem NASa, który miał być tą kopią zapasową, co jest złym założeniem, bo powinienem to w dwóch miejscach trzymać. Okej, kumam, ale po to mam redundancję, żeby potem mi NAS wywalił, że a, może stracisz dane, a może nie. No nie straciłem, no ale na całe szczęście miałem te ośmioterabajtowe dyski, więc sobie po prostu zgrałem to wszystko.
Jest.
Zrobiłem sobie ten pełny backup, mówię, no dobra, niech wam będzie. No nic się nie straciło na szczęście, więc
Ale jakbyś nie zrobił kopii, to byś stracił.
tak, to bym stracił, więc tak to zawsze działa.
Na sto procent, bo tak to zawsze jest. Jak coś ma pójść źle, to pójdzie.
Czy wiesz, tam też nie miałem takich danych, że jakbym to stracił, to bym tego nie odzyskał, bo trzymam to w kilku miejscach, bo jeszcze u rodziców też mamy NASa i tam też część tych rzeczy trzymam takich giga ważnych, albo część jeszcze jest zbackupowana na Nextcloudzie jakimś czy coś, więc jakby te dane są porozrzucane, tylko potem by mi zajęło dużo czasu, żeby to zebrać znowu do kupy, nie? I to by mi się nie chciało.
Ej, to jeszcze byś sobie musiał, wiesz co, zrobić V P N-a wszędzie, na serwerownię.
No mam na serwerowni V P N-a.
Ale nie, z każdego miejsca, że ci się automatycznie robi replikacja na TrueNASa, skoro masz duży.
To jest jakiś pomysł, no. Ale nie, bo to, to jest, TrueNAS jest do pracy, a to są prywatne rzeczy, to prywatne rzeczy to podzielić.
To ci się tam backup jeden zrobi.
Praca.
Nie, no, no niby tak, no niby fakt.
Nie te.
A propos jeszcze, wiem, że jakiś czas temu męczyłeś się dość sporo z dostawcą, aby ci dał w ogóle stały adres I P. Jak długo na to czekałeś, jaki masz net i jakie masz prędkości?
Ja mam od dostawcy Orange i mam gigabit download, trzysta uploadu megabitów i to jest w ogóle śmieszna historia z tym internetem, bo poszedłem do gościa i mówię mu, panie, stałe I P day. On mówi, dobra dam, ale w tym najdroższym pakiecie orange'owym, więc musiałem tam kupić jakieś w ogóle tarcze, jakiś inny bullshit taki korpo, że mówię, dobra ziomek, ile, nie? No i mi tam chłop podliczył razy dwa za ten internet, no ja tak mówię, no dobra gościu, no ja tego się płacę dwa razy więcej, dajcie mi chociaż lepszy, lepszy upload i lepsze pobieranie, tak? No i mi to zupgrade'owali w takim pakiecie, no i to klepnąłem w sierpniu. Przyszedł wrzesień, bo on mówi, że wie pan, to od następnego okresu rozliczeniowego, czyli na następnym miesiącu. Przyszedł wrzesień, on tak patrzę, no kurde, dalej mam te sześćset, nie? Gdzie jest mój gigabit, o co chodzi, nie? Patrzę potem faktura, znowu płacę tyle co dawniej, nie? Potem przyszedł październik, to samo. Przyszedł listopad, to samo. Grudzień to samo. W styczniu się zdenerwowałem, <laughs> bo dzwoniłem wcześniej na infolinię i mi pani powiedziała, że nie, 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 to coś tu jest nie tak, coś tu jest zmienione, to ja muszę iść do punktu. Poszedłem do punktu, okazało się, że w tym punkcie, do którego poszedłem, oni nie mogli tego zrobić, musiałem iść do tamtego pierwszego punktu, gdzie to załatwiałem wtedy i tam się okazało, że pan sobie zapomniał kliknąć jednego guzika i umowa była jakby podpisana przeze mnie, niby wszystko było ok, ale nie była zatwierdzona, bo pan nie zapomniał kliknąć guzika.
Ale nie była zatwierdzona...
Więc e, odpowiadając na twoje pytanie, pięć miesięcy.
O Jezu, nie.
Ale czekałbym miesiąc.
No to co? Byśmy mieli na tyle. Jest to pierwszy taki film, więc też jakby bierzcie pod uwagę to, że może się coś zmienić, tak? Nie wiem, kiedy będzie następny, ale na pewno będzie lepszy od poprzedniego. Ja, Łukasz, dzięki za zaproszenie.
Że się udało pomóc przy serwerze.
To ja dziękuję w sumie <laughs> bardziej.
Myślę, że będzie działać.
On mi więcej pomógł niż ja jemu, ale okej.
Że będzie działać.
Super, dzięki.
Więc to się widzimy. Wielkie dzięki, że wpadliście. Nie muszę mówić, że wpadnijcie do Łukasza, ale możecie.
Jak macie ochotę, to zapraszamy.
To jo.